Korek dzisiaj od rana. A to droga prowadząca do Wordu. No dzisiaj tak egzamin zdawać to naprawdę ciekawie. Można sobie w korku postać sporo czasu. Nieźle, co? Chciałabyś tak w korku na egzaminie? Co? <laughs> Cały egzamin w korku byś spędziła. No, super.
Masakra.
Masakra albo nie masakra, no to zależy. Czasem dobrze i w korku postać na egzaminie.
Tak?
No tak, oczywiście jak się wszystkie zadania egzaminacyjne zrealizuje.
Aha, no właśnie.
No, bo i tak trzeba wszystko zaliczyć pozytywnie, żeby ten egzamin zdać. O proszę. My nie, my jedziemy Białystok Suwałki, oni pojechali na centrum. A, bo możliwe, że protest rolników jest.